Ale chciałem to powiedzieć. I patrzcie, tak zrobiłem wyspę. Mam nadzieję, że mi się podoba. Tu mam dużo trzciny cukrowej. Tak naprawdę ją sadziłem trochę i mi tak wyrosła. Zaraz wam pokażę. O, coś tu mi zniszczyło. I to tam sadzę nadal. I dzisiaj wybieramy się gdzieś na pustynię. Mam nadzieję, że tam będzie wioska, żeby zdobyć łóżko, bo tę noc mnie denerwuje, więc nie traćmy czasu. Mamy jeszcze trochę czasu właśnie tylko, więc płynę. Tutaj mamy królika, ale nie będziemy go bić, bo to są ładne króliczki. A sobie tu pójdę przez... O nie, ale będziemy pewnie musieli, bo nie mamy tu pożywienia. Może właśnie to dobry pomysł. A nie, bo zaś jak będę gonił, to też mi się straci. Mam nadzieję, że zaraz znajdziemy jakąś wioskę. Można też przy okazji pozbierać trochę patyków z tych, jakbyście nie wiedzieli. Tak najlepiej robić. Nie marnować drewna. Mam nadzieję, że przeżyję tą wyprawę przez pustynię. Jest nowa seria na kanale Rodzinka Misiów. O, patrzcie co mamy. Tam sobie teraz pójdziemy. I mam nadzieję, że będzie tam za niedługo wioska też. Ale patrzcie na mój głód. Patrzcie na mój głód. No nie. Może go teraz zrobię. O, udało się. Może chociaż tyle. Ulepszę. Kaktusy, o, też biją. No nie, już straciłem pół serca na zawsze. Czy nie na zawsze. Mam nadzieję, że tu nie będzie potworów. Bo sobie z nimi chyba nie poradzę. Nie mam żadnej zbrojki. Nie ma. No. Jak nie wiecie, to jest taka struktura w Minecrafcie. Tu pod tym są TNT. Też możemy sobie... Najlepiej brać wszystko. Bo przyda się zawsze.
Oko może się... Co mamy za... Pogromca nieumarłych 3. O, mamy złotą zbroję i siodło. Złota zbroja jest najlepsza, nie diamentowa. Już nie wiedzieli. Dobra, weźmy sobie skrzynki. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy to się nagrywa na pewno. Tak, nagrywa się. Bo jakbyście tego nie widzieli, to by było niefajnie. Pójdziemy sobie jeszcze po TNT. Tu mamy TNT. Nie wiem, po co nam będzie, ale może do czegoś się przyda. No dobra. Teraz pójdziemy sobie dalej. Mam nadzieję, że znajdziemy jakieś jedzenie. Chyba tam się idzie. Stąd tak. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten odcinek. Wanna to w ogóle jest jakieś ładne. To możemy zrzucić, ale nie dosięgam tam. Ach, ale życie. Jest wioska! Patrzcie, mamy wioskę. I to najważniejsze. I już nie będziemy nieprzespanych nocy mieli. Musimy przespać. Zrobimy sobie achievement. No. Słodkich snów. O nie, już mi patrzcie głód. A mamy tu coś do jedzenia, nie? Znaczy, no nie wiem, czy to będziemy jeść, czy sobie farmę zrobimy na wyspie. To sobie weźmiemy. Raczej nie będziemy zamieszkiwać tej wioski, bo nie jest zbyt ładna, mi się wydaje. Taka. Zobaczymy, co tu jest. Ale jest chata kowala. Jest bardzo dobrze. Wezmę sobie to. Kaktus. A nie wiem. Biorę wszystko, co się da. Łóżka bierzemy wszystkie. A się przydadzą. O, dzisiaj pierwsza noc tu będzie. Mamy golema, możemy z niego pozyskać żelazo. Mój ulubiony kolor to jest w ogóle limonkowy, jak widzicie, te łóżka. Jest mój ulubiony kolor, dlatego je też wezmę. Ale skrzynki też zresztą oszczędzają dużo drewna. Nie będę musiał po drewna chodzić. Ale mamy teraz baryłki fajne też. Możemy je tak po prostu niszczyć. A tu w ogóle coś jest? Nie wiem. A biorę wszystko.
Noc się robi. A tu chata kowala. O! Co tu jest? A, nic takiego ciekawego. Ale mamy dużo zbroi. Świetnie. Weźmiemy sobie to. Wszystko się przyda. Lawę mamy nawet. Wezmę sobie piecyki, no. A co? Wszystko można wziąć. O, już nie mam miejsca. Suchy krzak wyrzucę. O, już to jest taka malutka wioska. Dobra, mamy łóżko. No, słodkich snów. Postęp dokonany. Możemy sobie to ubrać. Wafelek tylko widać. O, patrzcie, tu będzie nasza farma krów. Nie no, chyba nie. Jeszcze nie widzieli, jak się niszczy golema. Ale na pewno wiecie. Ale nie wiecie. Jeszcze poszukam łóżek. Tu byłem? A, tu nie byłem. Dobra. Co to był za bug? Nie, crafting. Mam crafting? Dobra, bo ja tam wyrzuciłem. To bierzemy, to. Wszystko, co się nada, bo tutaj wioski nie będziemy odwiedzać. Raczej. Patrzcie, jak zniszczyć golema. Czekaj, mam tu jakieś chlebki. Tu mam, o. Patrzcie, jak zniszczyć golema. Zapewne wiecie. Raz, dwa, trzy i tak. I tak. I czekać na ten atak i jest ten plusik. Wtedy się tak go niszczy. A więc my sobie jeszcze pójdziemy do domku z tymi łupami. Mam nadzieję, że kwiatki nie potrzebujemy już. Dobra. Mamy takie, o, fajnie sprzedaje, tylko że my raczej wolę to zachować niż sprzedawać. No więc idziemy, wracamy do domu. Co ty zrobiłeś, kocie? <gasps> Jak mogłeś? Biednego królika. Ja mogę tylko, co to za zachowanie. A no dobra. Ja mogę tylko. O, moja wyspa. No i pięknie. To. Dobra, <laughs> ta Agatka jest. No, nieważne. Ja tu sobie włożę te rzeczy. I okej. Sobie włożę te rzeczy. To, co umiem. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, ale tu mi siostra musi wchodzić. Więc dziękuję za oglądanie.